Sosik, zwycięzca, tegoroczny zwycięzca turnieju czterech skoczni, ale w sezonie Pucharu Świata wygląda kiepsko, ale to jest fantastyczny skok! 150,5 metra Sosika, no naprawdę to był świetny skok. Tak, jest dokładnie tak, jak myślicie. Puchar Świata Widzów wraca na kanał. Halo, halo, cześć, siemanko, SebaGra z tej strony. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Tym razem będzie to zapowiedź szóstej edycji Pucharu Świata Widzów w Deluxe Ski Jump 4. Na jakiej zasadzie będzie to organizowane, jak to wszystko będzie wyglądać, jak to będzie prowadzone, już Wam wszystko dokładnie tłumaczę. Otóż wchodzicie na mojego Discorda lub w opisie pod tym filmem zapisujecie się do Pucharu Świata Widzów według podanego poniżej wzoru. Czyli podajecie swój nick oraz kolor kasku, nart oraz kombinezonu. Ja z waszego opisu tworzę zawodnika, zbieram po prostu całą ekipę zapisanych ludzi i rozgrywamy sezon Pucharu Świata Widzów. Turniej Pucharu Świata Widzów będzie miał 26 konkursów oraz 4 konkursy turnieju czterech skoczni. Także łącznie tych konkursów będzie 30. Wszystkie konkursy będą rozgrywane na transmisji live na moim Twitchu oraz na moim kanale YouTube. Oczywiście wszystkie konkursy Pucharu Świata Widzów będą dostępne w późniejszym tam terminie na moim kanale YouTube w formacie odcinków. Także jeżeli nie mogliście być na transmisji, no to będziecie sobie to mogli nadrobić, oglądając po prostu odcinek. Więcej informacji na ten temat znajdziecie na moim Discordzie Paka Silnego. Link oczywiście w opisie pod filmem. No i zapraszam Was bardzo serdecznie do zapisywania się do szóstej edycji Pucharu Świata Widzów. Oczywiście to, czy ta edycja się odbędzie, zależy od Was. Im więcej Was będzie, tym będą lepsze konkursy i lepsze zawody. Zapraszam serdecznie i do usłyszenia w kolejnym materiale. Trzymajcie się i cześć!